Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o fangsach. Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o fangsach. Są różne rodzaje, są różne wielkości, są myślę, że przynajmniej dwóch producentów, jak nie trzech. I porozmawiamy o tym, dlaczego w ogóle ktoś się tym zainteresował, czyli ktoś to coś takiego produkuje. No po pierwsze, jak pamiętacie, w pierwszym odcinku mówiłem Wam, że nosedive jest prawie pewny, to tylko pytanie kiedy. I po pierwszym takiej kraksie, po pierwszym takim wypadku najczęściej ludzie szukają jakiegoś formy zabezpieczenia, formy bezpieczeństwa. No i muszę Was niestety zmartwić. Fangsy, oryginalne fangsy, tego bezpieczeństwa Wam nie dadzą. Dadzą Wam sekundę, może maksymalnie dwie, do tego, aby wybiec daną sytuację. Trzeba być zawsze gotowym i zawsze przygotowanym i skupionym na jeździe, to co Wam zawsze mówiłem. Jeśli chodzi o fangsy, no to mamy dwa rozmiary. Mamy rozmiar FANGS 2.1 dzisiaj, to jest większy rozmiar, i mini fangsy, rozmiar malutki i zaraz powiem o czym się różnią. Jeśli chodzi o mini fangsy, no to one tak naprawdę na powierzchni betonowej, płaskiej, nie wiem, jakichś parkingowych terenach sprawdzą się znakomicie. I tutaj nie ma najmniejszego z tym problemu. Może płyta chodnikowa, tylko dobrze spasowana także, no ścieżka rowerowa tym bardziej, tu się sprawdzą. Jeżeli chodzi o FANGS 2.1, no to tutaj już mamy większe pole do popisu, no bo już kostka brukowa może nie, ale kostka Bauma jak najbardziej, bardziej chropowaty asfalt, tutaj te rzeczy tu się sprawdzą. Fangsy 2.1 mi przeszkadzały, dlatego że jeśli jeździłem w terenie, to zahaczałem tymi kółkami w ziemię i deska mi stawała, a miała jeszcze przestrzeń do tego, żeby móc jechać dalej i siłę, żeby móc jechać dalej, ale przez to, że miałem fangsy założone, to niestety zahaczały. No dobra. Mamy jeszcze kółeczka Sonego, zaraz wam je tutaj pokażę. Ja ich nie testowałem, nie widziałem ich ogólnie na żywo, ale spodziewam się, że jeśli FANGS 2.1 dają nam fajną taką zabawę związanego z fundragami i to macie na filmie, to jeżeli chodzi o takie duże kółka, no to myślę, że spokojnie dadzą Wam o wiele więcej przestrzeni, więcej możliwości, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. No, ale ktoś kiedyś powiedział, jeśli chodzi o styl. No deska nie wygląda. No trójkołowiec można powiedzieć, tak? Czyli mamy rower z czterema kółkami, no, tak by powiedzieć, dla dzieci. To jest moje osobiste zdanie. No dobra. Mamy mini, mamy duże fangsy, które są dla kogo? Powiem Wam, że ja miałem dwie pary. I małych, i dużych.
Małe, no okej, fajna zabawa, mniejszy prześwit i tak naprawdę dają Ci na prostej drodze asfaltowej, betonowej tą chwilę czasu na to, żeby móc wybiec daną sytuację. Fang dragi też są oczywiście możliwe. I tutaj ja bym uważał, że jest to fajna zabawa i takie poczucie <laughs> trochę bezpieczeństwa. I wbrew pozorom, właśnie może to jest ważne, mieliście wypadek, szukacie zabezpieczenia w postaci fangsów, kupujecie fangsy i co robicie? No, jedziecie jeszcze tak samo bardziej agresywnie, nie patrząc na to, czy miałem dobrą pozycję, czy prędkość jest odpowiednia, czy zwracam uwagę na pushback. Tutaj uważajcie na to, tak? Kupując fangsy, nie dają Wam bezpieczeństwa w takiej postaci, że utrzymacie tą pozycję. Nawet, jak zobaczycie, to widzicie to na tym filmie, na przybitkach, trzeba się przemóc, żeby tą deskę położyć. A teraz wyobraźcie sobie, że to jest kontrolowane przez Ciebie, a wypadek masz niekontrolowany. Więc tutaj, jeśli chodzi o fangsy, to uważam, że to jest tylko i wyłącznie kwestia sekundy, dwóch na to, żeby to wybiec. Jeśli chodzi o 2.1, no tak powiedziałem, no, najdłużej ich używałem. Najfajniejsza zabawa, jeśli chodzi o Fang Drags, bo możesz na większych, na innych nawierzchniach używać tych fangsów. Montaż fangsów jest naprawdę banalnie prosty. Możecie to sobie montować podczas swojej własnej jazdy. Możecie też tak robić, że jedziecie sobie na mieście i macie fangsy założone, wjeżdżacie w teren i możecie te fangsy zdjąć. Jeżeli macie float platesy, które wchodzą już na górę deski, na bumper, to niestety będziecie musieli go odkręcić, żeby te fangsy założyć. Dlaczego? Dlatego, że boczna śruba jednym z fangsów niestety jest to tak duża główka, że niestety przy skręcaniu będziesz musiał to zdjąć. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę o komentarze niżej. Bardzo dziękuję Wam za ten odcinek. Kolejnym coś wymyślę. Na pewno przejdziemy przez kilkanaście różnych akcesorii, które są dołączone, które możecie kupić do deski. Zapraszam serdecznie do oglądania i dzięki. Na razie, szerokości.